Ósmy dzień sportowego kalendarza adwentowego, gdzie codziennie aż do Wigilii staram się wykonywać jakąś aktywność. Dzisiaj padło na piłeczkę w Bytomiu i patrzcie, kogo spotkałem.
Wiesz mi wyzwać.
Kapitan.
Siema, witamy u nas.
Ka El, Capita El Capitano. Bytomski kapitan. Ej, Porto, tak? Porto, Porto.
F C Porto, Bednarek.
Jan, Jan Betoniarek.
Bednarek to mój ulubiony obrońca.
Jak widzicie, nie taki wielki jest ten świat. Udało mi się spiknąć ze Szczurkiem, który jest zawodnikiem G K S Rozbark Bytom i tam właśnie chłopcy zaprosili mnie na gierkę wewnętrzną. Kto wie, może jakiś transfer w przyszłości, ale pograliśmy dziewięć na dziewięć na większej przestrzeni. Fajny obiekt, świetna pogoda jak na grudzień, naprawdę było mega ciepło. No i najważniejsza informacja z tej gierki to, że udało mi się, tak jak na ostatnich wyzwaniach, ze Szczurkiem wygrać. No i też intensywność była niezła, więc też wybiegałem swoje, ponad osiem kilometrów na tej gierce przebiegłem, więc czułem się nawet wypruty, ale przede wszystkim fajna atmosfera, uśmiechy, można było dobrze wejść w dzień i w takich warunkach to można funkcjonować. Ja Wam dziękuję, widzimy się już jutro w kolejnej aktywności. Do zobaczenia, elo!